Czy to taki wyraz sympatii? No, widzą Państwo właśnie z logo Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej. Teraz to już tak naprawdę tam doszło do jakiejś fuzji politycznej, ale to pan jest działaczem, pan jest sympatykiem. Skąd u pana ta przypinka się wzięła? Pan się utożsamia z Platformą Obywatelską, z Donaldem Tuskiem? Może pan jest jakimś asystentem, nie wiem, jakiegoś polityka Platformy Obywatelskiej? Nie ma pan odwagi odpowiedzieć? To są jakieś pana prywatne preferencje polityczne? A pani dlaczego bezcześci pamięć o ofiarach?
Z nieznajomymi nie rozmawiam.
Ale to już nie ma pani odwagi? Mają państwo odwagę, żeby tutaj przyjść pod pomnik, bezcześcić pamięć o ofiarach? A nie mają państwo odwagi. I proszę, o, Platforma Obywatelska. Proszę bardzo. To pan jest w tej Platformie Obywatelskiej, czy nie? Jest pan członkiem, sympatykiem? Proste pytanie. Nie musi pan się wstydzić, dom wolnego słowa, można ujawniać swoje poglądy polityczne. Nikt nie będzie u nas pana piętnował. Nie ma pan odwagi, żeby powiedzieć, utożsamia się pan z partią jakąś, występując z jej logiem i nie ma pan odwagi, żeby powiedzieć, że nie wiem, tak, to jest moja partia. Ja nie pytam o to, jak pan na kogo głosował, nie wnikam. Ale pan utożsamia się z tymi postulatami? Popiera pan politykę Platformy Obywatelskiej? No, chyba.
Zachowuje pseudodziennikarz, atakując obywatela.
O, i proszę bardzo, tutaj posiłki lotnej brygady kiedyś opozycji, dziś chyba rządowej, przybyły na miejsce, widząc, że państwo nie chcą odpowiadać na pytania, które zadaliśmy. Proste pytania, które mają tutaj no, tak naprawdę wyjaśnić, a chcemy uzyskać odpowiedź, dlaczego państwo bezczeszczą pamięć o ofiarach katastrofy smoleńskiej. Przepraszam, ja mam, o, ja tu też u pani widzę to serduszko Koalicji Obywatelskiej.
Bo ja lubię serduszko.
Tutaj jest pod kapturem, tak? Jest przypinka, jest przypinka. Czy pani jest członkiem Platformy Obywatelskiej RP, takiej partii politycznej?